Snax posadzony na ławce w G2, nowy kiepski scam i potężny opening z udziałem największych twórców. Będzie ciekawie, więc łapkę w górę koniecznie zostaw, a my lecimy. W ostatnim czasie informowałem was o dosyć potężnym i naprawdę dobrym scamie. I dobrym nie w znaczeniu takim, że on był jakoś moralnie faktycznie dobry, bo absolutnie niczego takiego nie powiedziałem, tylko dobrym w znaczeniu, że był genialnie przygotowany i wyglądało to wszystko bardzo, bardzo dobrze. Szansa na połapanie się była bardzo niewielka. W dużym skrócie powstała gra jak Plumbers Legacy i to była taka gra krzak, w sensie w niej się nic ciekawego nie działo. Powstała ona tylko i wyłącznie po to, żeby twórcy mogli stworzyć jakby swoje przedmioty, z którymi będzie można się wymieniać. I co ciekawe, w tej to właśnie grze stworzyli przedmioty wyglądające prawie identycznie, jak nie identycznie, jak te z CS-a, w wyniku czego jak przychodził do ciebie trade, nie było jak tego do końca odróżnić. Możemy zobaczyć, nawet tutaj logo było to samo, jedyne, czym się różniło tutaj faktycznie w jednym miejscu było napisane, że to jest ta gra Plumbers Legacy. Epopeja skończyła się w sposób następujący, zostało to zbanowane dosłownie kilka godzin później, po tym jak to wszystko wyszło, ale tutaj trzeba przyznać, że był to naprawdę mocny scam. Tak jak mówię, powtarzam, mocny z perspektywy przygotowania i zamysłu i warto po prostu o tym wiedzieć. I niektórzy teraz zwęczyli interes i robią tego podróbki. Możemy zobaczyć, że tu mamy podróbkę takiego to i scamu, gdzie mam M41S Fade, tylko że no umówmy się, tutaj ta MK wygląda już dużo, dużo gorzej, nie oszukujmy się. No i z drugiej strony tak na dobrą sprawę to już jest taka kiepska po prostu podróbka tego wszystkiego. Jak ta pierwsza wersja była naprawdę, naprawdę mocna i naprawdę niczego sobie, tak tutaj, no umówmy się, kto by się na coś takiego nabrał, ale z drugiej strony nie zaszkodzi powiedzieć, żebyście byli uważni i żebyście po prostu sprawdzali wszelkie trady po 3-4 razy. <clears throat> Stój przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo 10% bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy. Kolejna kwestia to spekulacje ludzi odnośnie tego, co pojawi się już za niedługo, gdyż iż ponieważ za niedługo kończy się sezon drugi, dokładnie będzie miał to miejsce 14 lipca, w związku z czym już, już za niedługo. I coś, co warto powiedzieć, to ludzie spekulują, że najprawdopodobniej otrzymamy Cache'a. Cache'a, czyli mapę iście legendarną, mapę, którą chyba każdy chciałby zobaczyć, a dodatkowo w ostatnim czasie otrzymaliśmy również informację odnośnie tego, że Cache został zakupiony przez Valve, w związku z czym wszystko wskazuje, że ten Cache mógłby faktycznie się tu wydarzyć, no i już za niedługo będziemy mogli się cieszyć mapą, albo cieszyć się z gigantycznie wielkich spadków FPS-u, bo to też tutaj przez Tora jest trochę teasowane, że za niedługo każdy będzie tylko i wyłącznie narzekał na FPS-y na cache'u. Może tak być, nie będziemy mówili, że nie. Kolejna ciekawa kwestia to Simple, który cały czas katuje Faceity. Napierdziela on praktycznie dzień i noc, możemy zobaczyć, że zdobywa nie najgorsze ratingi. Pokuszę się o stwierdzenie, że nawet dobre. No i to jest tutaj a propos ostatnich spekulacji na temat tego, co dalej się będzie działo z Simplem. Czy chłop się już załamie po tym, jak w FaZe nie został i w Navi go nie chcieli, już odejdzie od CSR raz a porządnie, czy będzie tryhardował dalej i liczył na jakąś inną ofertę.
Niby chłop mówił, że liczy na inne oferty, ale wiemy, to jest simple, no nie on tak pitoli. Ale z drugiej strony teraz wszystko wskazywało na to, że faktycznie ciśnie w tego CS-a, faktycznie chce się pokazać z jak najlepszej strony, faktycznie chce trochę jeszcze odbudować tą formę, na ile się da. I jest jakaś tam szansa, że faktycznie ktoś się nim zainteresuje i kogoś będzie stać na owego Aleksandra. Czy tak będzie? Pożyjemy, zobaczymy. Ciekawy event ma miejsce cały czas w Chinach. Wczoraj informowałem was o starciu Stylu, starciu teamu Europe, czyli teamu Europa. Chyba tego nie musiałem tłumaczyć. Tak czy siak, w owym teamie znajdują się takie postacie jak Kenny S, Scream, Kadian, Nico Rimonzi, więc zdajemy sobie sprawę, że jest to po prostu sama śmietanka. Najciekawsi z najciekawszych w pewnym sensie. Tak patrząc z perspektywy medialnej, na pewno tutaj wybór jest nie byle jaki. No i należy sobie powiedzieć, że wczoraj odbyło się również spotkanie z Lynn Vision, w związku z czym kolejna chińska formacja. Jest to dosyć duży event właśnie rozgrywany w Chinach. Udało im się ściągnąć również tych zawodników, którzy tam błyszczeli przy okazji ostatniego Majora. Nieciekawa kwestia, Snax zostaje przeniesiony na ławę w G2. Innymi słowy, w środowisku CS-owym przeniesienie na ławie oznacza komisyjne wypierdzielenie ze składu po prostu. Czyli w dużym skrócie Snax niby w teorii znajduje się dalej w G2, no ale z drugiej strony nie gra już w obecnym składzie. No i się tak na dobrą sprawę trochę pospało. Znaczy, z jednej strony trzeba się cieszyć, że Snax faktycznie do gry wrócił. Jeszcze kilka lat temu, 3 czy 4, po upadku Virtus Pro, po tym jak przez rok Snax praktycznie nigdzie nie grał i tak dalej, moglibyśmy się spodziewać tego, że to już jest koniec, jeżeli chodzi właśnie o Snaxa. A możemy zobaczyć, że chłop tutaj naprawdę, naprawdę wrócił. Możemy zobaczyć, że chłop tak na dobrą sprawę w tym G2 dodatkowe dwa trofea dorzucił do swojej to właśnie gabloty, więc nic tylko i wyłącznie się cieszyć. No i trzeba zwrócić uwagę, że jednak umówmy się, Janusz ma ponad 32 lata, w związku z czym najmłodszy nie jest i to, że jeszcze zaszczycił tutaj naszą grą, myślę, że trzeba na to patrzeć z perspektywy bardziej dużej po prostu radości, niżeli z tego, że już dalej grać nie będzie. Oczywistym jest, że nie ma co przekreślać dalszą grę. Po pierwsze, jest duża szansa, że w G2 po prostu będą chcieli dalej w jakiś sposób współpracować ze Snaxem, tylko na chwilę obecną jakoś rzucili na ławkę. Mała, ale jednak szansa jest. Kolejna szansa. Snax jest jednym z najlepszych IGL-i obecnie, w związku z czym niewykluczone, że nie jedna formacja obecnie będzie właśnie w jakiś sposób rozważała pozyskanie tego to właśnie gracza. Więc czy jest to koniec Snaxa na największych scenach? Pokuszę się o stwierdzenie, że jest duża szansa, że nie. Mam wrażenie, że Snax jeszcze jest godny gry, że chciałby coś jeszcze udowodnić, coś jeszcze pokazać i mam wrażenie, że ofert nie będzie brakowało. W związku z czym szczerze trzymam kciuki i szczerze liczę, że coś jeszcze właśnie od niego zobaczymy. Coś, na co warto zwrócić uwagę, to to, że jeżeli chodzi o G2, najprawdopodobniej zobaczymy tam pana Matysa, który opuścił Fnatic. No i tutaj zobaczymy, co jeszcze właśnie zostanie w tej formacji wymyślone, że się tak wyrażę, no nie? Także tak to wszystko wygląda. Należy sobie zwrócić uwagę na porównanie właśnie ratingów Snaxa oraz wcześniejszego IGL-a, czyli HooXiego. No i możemy na podstawie tego zobaczyć, że no umówmy się, nie jest to najprostsza fucha na świecie bycie właśnie IGL-em w G2, z tego powodu, że no umówmy się, ratingi nie zachwycają. No też patrząc chociażby tak stricte na te właśnie to ratingi, no to też można pokusić o stwierdzenie, że Snax jakoś mega, mega nie dowiózł, skoro miał bardzo podobny rating jak poprzednik. Z drugiej zaś strony w roli IGL-a nie zawsze chodzi o najwyższy rating, nie zawsze chodzi o to, żeby wszystkich zabijać i tak dalej, tylko być może wnosił po prostu inne walory. Pewnie z tego nigdy nie dowiemy, ale szczerze za to trzymam kciuki, że tak właśnie było, bo jakoś pomimo, że Snax już tak na dobrą sprawę lata świetności troszeczkę ma za sobą, to dalej bardzo mocno mu kibicuję i oczywiście życzę jak największych sukcesów.
Kolejna informacja, Gentlemates, o których mówiłem już kilkukrotnie, wracają do CS-a, w sensie wracają do wejścia do CS-a, bo oni już wielokrotnie podchodzili do CS-a, już byli bardzo blisko, potem od niego odchodzili i tak to wszystko wyglądało. Na chwilę obecną wszystko wskazuje, że będą pozyskiwali właśnie jakiś hiszpański roster, w sensie będą tutaj mieli tak na dobrą sprawę graczy z 9Z, więc zobaczymy, jak coś dalej potoczy. Może być dosyć ciekawie. Kolejna informacja, Eternal Fire, na pewno pamiętać tą formację, to była turecka formacja, która później została przejęta w całości przez Aurorę i coś, na co należy zwrócić uwagę, to mają nowy skład. Jest to skład w całości biało-czerwony. Spokojnie, zanim pomyślisz, że Polacy górą i tak dalej, to Polacy tak w połowie górą. Możemy zobaczyć, że mamy tutaj trzech Polaków, dwóch Turków i jeszcze Turka jako coacha, jako oczywiście trenera. W związku z czym jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak ten skład faktycznie się sprawdzi. Zobaczymy, jak tutaj będzie dalej wyglądało. Eternal Fire, no zapamiętaliśmy jako drużynę, która tak na dobrą sprawę była na trzecim, czwartym, chyba nawet piątym miejscu w rankingu HLTV, w momencie, kiedy była przejmowana przez Aurorę, więc mam nadzieję, że tutaj owa formacja dalej będzie chciała mocno cisnąć. Bardzo się cieszę z tego powodu, że zostali zaangażowani Polacy i mam nadzieję, że będą mogli się tutaj bardzo ciekawie pokazać. Szczerze trzymam za to kciuki i miejmy nadzieję, że tak to będzie wyglądało. Kolejna ciekawa sytuacja to gigantyczny opening, o którym to mówiłem od kilku ostatnich dni, a mianowicie opening o wartości 360 tysięcy dolarów. Tak, tutaj było 240 tysięcy, ale jeszcze w ostatniej chwili dołączył Sparkles i Hizus, jak dobrze pamiętam, w związku z czym tutaj jeszcze dwie osoby się dołączyły. Jak możemy zobaczyć, odbyło się to 18 godzin temu na Twitchu OnePixela, 3 miliony wyświetleń, więc tutaj umówmy się, no wyniki dosyć, dosyć mocne, nie ma się co dziwić, no umówmy się, takich openingów nie ma na co dzień, więc wiele ludzi pewnie było tutaj zaciekawionych, co będzie działo, też brali udział w tym topowi twórcy. Coś, na co należy zwrócić uwagę, po pierwsze OnePixel na początku zablokował, żeby na czacie nie można było pisać NIP, czyli Ninjas in Pyjamas, z tego powodu, że ludzie wierzyli, że znowu dostanie NIPA właśnie z Katowic 2014. Z ciekawszych rzeczy udało się wydropić tak na dobrą sprawę kilka ciekawych przedmiotów, to akurat gadali o tym właśnie, że dołączali jeszcze właśnie Hizus i Sparkles i pula nagród, Jezu, wartość openingu wzrosła do 360 tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o ciekawsze dropy, tu możemy zobaczyć pierwszego noża, którym okazała się M9 Case Hardened. No Blue Gem to to nie jest, ale najbrzydsze na świecie to to też nie jest. Radość prowadzącego, jak widzimy, jest dosyć mocna. Kolejny przedmiot to też była kosa, kolejna kosa to też była M9, co ciekawe, tym razem Urban Mask. No reakcja nie była najpotężniejsza na świecie, no ale kosa to kosa, umówmy się. Następnie drugą kosę w tym openingu otworzył Arrow i był to Flip Knife Forest DD Pad, więc umówmy się, nie najpotężniejszy nóż na świecie. No a trzecia to już było, jak wam pokazywałem, właśnie owy M9 Bayonet Urban Mask. W związku z czym pokuszę się o stwierdzenie, że kosy takie jakieś niefenomenalne. Co do reszty openingu możecie sobie oczywiście nadrobić, nie będę wszystkiego spoilerował. Tak czy siak warto sobie powiedzieć o tym, że padła właśnie rozmowa między OnePixelem a Nadeshotem. Nadeshot to jest CEO 100 Thieves, no i jednocześnie osoba, która lubi wypierdzielać dużo skrzynki na dużo kasy na openingi, więc jak najbardziej tutaj w składzie znalazł. No i właśnie został zapytany przez OnePixela, kiedy 100 Thieves wracają do CS-a i Nadeshot powiedział, że jeszcze nie wiadomo, ale że na pewno będą wracali. W związku z czym mamy tutaj dosyć ciekawe potwierdzenie tego. Oczywiście, że tu może się milion rzeczy jeszcze wykrzaczyć, ale myślę, że spoko o tym wiedzieć.